Lunetę i zobaczymy. Dobra, idziemy. Jest księżyc. Widzicie? Tam księżyc jest. No i teraz możecie sobie popatrzeć tam, co nie na księżyc. Ale jak? Dobra, tak. Dobra, tak zrobię, co nie? I wezmę to. I, i... Dobra, jest i księżyc. Zobaczyłem księżyc. I teraz muszę was postawić tak, jak będziecie widzieć ten księżyc. I to w końcu informacyjny odcinek. O nie. Dobra. A ja nie wiem, czy to... A widzicie? No to teraz wam przybliżę. Księżyc. Tam jest. I dobra. Jak was tak posadzić, żebyście widzieli. Dobra, tam jest księżyc. I teraz, a, i teraz jak księżyc może zasłonić Saturna? Teraz zobaczycie. Dobra. Co? Ale co? Jeszcze no wiedziałem. Tak. No i księżyc, no i widzowie. Tak wygląda mój plan. I patrzcie. Tak wygląda plan, że tu jest Saturn, a tu jest... No nie miałem innego koloru, ale to jest księżyc. No. Teraz patrzycie, jak to się da zrobić. Ale przecież księżyc idzie o tak. I nie zasłoni Saturna. Ale on jest taki duży. A, a Saturn jest mały, bo jest daleko. I jest taki. I zobaczę, czy teraz jest mniejszy. Tak. Saturn jest, Saturn jest mniejszy teraz. I księżyc może tak i zasłonić Saturna. I dobra, teraz zobaczymy. Zaznaczyłem zielonym, że tu jest księżyc i leci tak. I zasłoni tak Saturna. I co z tego będzie? Zobaczycie za chwilę. I teraz zobaczcie, chodźcie, no chodźcie, czekajcie. Chodźcie.
Nie ma. Nie ma sprzętu. Gdzie to jest? Jest. Biorę. Mhm. Dosłownie księżyc już tam prawie zasłonił Saturna. I mamy chwilę czasu, żeby, żeby to uratować. Dobra, żeby to uratować. Dobra, patrzę. Co? Drugi księżyc. Nie. Filmik informacyjny. Tak, to jest pierwszy informacyjny film. I szkoda, bo, bo, bo to jest pierwsza część uratowania księżyca. I powiedz sobie, jeszcze uratujemy ten kosmos. Hmm, a jeszcze chwila, nie było jeszcze jednej, jednej scenki. Widzowie, przecież księżyc może spaść na ziemię. Oho, już zaraz zasłoni Saturna. Dobra, więc robię szybko drugą część i wam widzowie, widzimy się na drugiej, drugiej części.